No mocno, lody ekipy znowu znikają ze wszystkich półek, wszystkich sklepów, do których trafiają, a już są w całej Polsce. Niesamowite to jest. To jest naprawdę przemocne. Nie wiem, jak to się dzieje. <laughs> Mam nadzieję, że smakują Wam wszystkim i mam nadzieję, że jak kupicie jednego, to wrócicie po cały karton, tak jak już mówiłem, bo są prze, przedobre. Ale jak widzicie też, że ktoś chce kupić, to podzielcie się z nim. Z tego kartonu mu dajcie kilka. Skoro już wzięliście karton, to chociaż kilka oddajcie, nie? Żeby, żeby chociaż każdy spróbował. I też mógł przyjść następnego dnia po ten karton. Natomiast no, cieszę się bardzo, że tak Wam się podobają te produkty, które stworzyliśmy z Koralem. I jeśli jeszcze ktoś nie wie, to na półkach sklepowych, czekajcie, odwrócę kamerkę, bo tam było odbicie lustrzane, ale na półkach sklepowych powinny też niebawem, o ile nie już, pojawić się lody ekipy X X L, czyli wersja większa po prostu. No i oczywiście też, jak sobie tutaj zajrzymy do lodówki, jest y, truskawkowy. I słuchajcie, ja chciałbym zrobić tu oficjalne głosowanie po raz kolejny, bo było ono robione, ale truskawkowy czy cytrynowy? Głosujcie.